Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie z tej strony ubersreik z kanału Od Gracza dla Graczy i w dzisiejszym World of Warships zobaczycie Wasze bitwy, czyli bitwy podsyłane przez graczy. Jeżeli Ty, drogi graczu z World of Warships, chciałbyś podesłać mi bardzo konkretną bitwę z fajnym wynikiem, fajnymi akcjami, zapraszam serdecznie, podaję na dole kontakt do tego, więc możecie wysyłać. Ostatnią bitwę, którą oglądaliście, była bitwa na Georgii w wykonaniu gracza JustMane94 i dzisiaj on też jest głównym bohaterem. Bardzo dziękuję za tak fajną kolejną bitwę w jego wykonaniu, ale jeżeli nie oglądaliście tej bitwy, to u góry możecie ją zobaczyć. Ale przechodząc do konkretów, dzisiaj Anchorange, czyli ósemka amerykańska, która była do zdobycia w stoczni. Niektórzy ją mają, niektórzy na nią zbierali, niektórzy jeszcze mają czas, aby na nią uzbierać. Czy ją polecam? Tak. Zagrałem jakieś 2-3 bitewki, troszeczkę na pokoju treningowym i tak dalej. Jest to okręt naprawdę, który jest warty świeczki i przede wszystkim, który na ósmym tierze daje naprawdę spory potencjał. I obawiam się, że Wargaming też to zobaczy i jakiś nerfik pójdzie na to. No ale no mniejsza o to. Na razie zobaczcie, co gracz JustMane94 zaprezentował w tej oto bitwie. Zapraszam serdecznie, a jeżeli uważacie, że moja twórczość na YouTubie, bądź prawda w innych mediach, na przykład na Twitchu, bądź na Facebooku jest fajna, to dołączcie do mnie w każdej z tych wymaganych mediów i będziemy sobie razem obserwowali różne gry i World of Warships między innymi. Zapraszam serdecznie, płyniemy. A jakby co, ostatnio był rekin. Ci, co oglądali ostatni odcinek, wiedzą, o co chodzi. Dzisiaj będzie koło ratunkowe. No to proszę. Okej, moi drodzy, przechodzimy sobie do powtóreczki i tak jak widzicie, głównym bohaterem będzie znowu JustMane94, tym razem razem w dywizjonie z Jarosem i znanym już Wam być może z poprzedniego materiału Killmeisterem. Tym razem Anchorange, ewentualnie Anchorka, jak tam popularnie nazywana, czyli bardzo interesujący krążownik, który można było dostać, moi drodzy, właśnie ze stoczni. Ale my, żeby tutaj nie przeciągać początku, przeskoczymy sobie kawałeczek dalej, kiedy już Akitsuki Alabama zdecydują się, no powiedzmy, na atakowanie tej lewej flanki, abyście spokojnie mogli zobaczyć, co tutaj się będzie działo.
No dobra, przejdźmy już do rozgrywki. Tutaj chłopaki trochę wymienili ciosy pomiędzy sobą, Jaros z Killmeisterem, ale no mniejsza o to, czasami nieporozumienia też się zdarzają, ale najważniejsze, że wszystko zostaje w rodzinie. My przechodzimy teraz do Anchorange'a, który tutaj idzie na prawą stronę. Tak jak widzicie, rzuciło tą naszą nową ósemeczkę, która według mnie jest bardzo, bardzo, ale to bardzo konkretnym okrętem. Rzuciło na troszkę ósemek, troszkę siódemek i trochę szóstek, więc taki top tier mu się tutaj trafił, ale to nie znaczy, że będzie łatwo. Bardzo fajna tutaj z Anchorange'a jest bateria i rufowa, i prawda, i przednia, i dziobowa, czyli łącznie z burty można strzelać 12 pociskami, które jak to na amerykańskich krążownikach bardzo dobrze podpalają, ale też przede wszystkim mają dobrą parabolę lotu, ale tutaj widać, zaskoczyła nas Scania. Scania wyskakuje z lewej strony, puszcza szybkie torpedy, Jervis niby je wyspotował, ale Anchorange zbiera pierwsze obrażenia. No i dorównuje się poziomem HP do Akizuki, do Alabamy, więc jest wszystko teraz sprawiedliwie. Zostaje rzeczywiście wszystko w klanie. Druga rzecz, że rzeczywiście tutaj na Anchorange'u widzimy granie na samolot zwiadowczy, nie na właśnie myśliwiec. Być może jest to bardzo dobra technika, dlatego że pozwala to osiągnąć dosyć spory zasięg, ale już nam się pojawia tutaj Shinome, prawa burta i jest dobrze. Jest podpalonko, są dwa poważne uszkodzenia. Idą torpedy, trzeba szybko przeanalizować, jak się tutaj ustawić. Stracimy pewnie Jervisa, ale tam Shinome chyba wbije się w wyspę, nie uciekło. Ale jeszcze salwa z pełnej burty, coś powinno tam wejść w Japońca, niestety nie, schował się bardzo szybko. A torpedy, tak, torpedy zostaną mięte. Scania zabija nam Killmeistera Akizuki, więc będzie już interesująco, a z drugiej strony wchodzi nam Bismarck. Najpotężniejszy niemiecki pancernik, jaki kiedykolwiek pływał i czyżby, no nie, nie złapie torpedy, bo był poza zasięgiem, ale to najważniejsze, mamy teraz jeszcze go w zasięgu, możemy go spokojnie poobijać, dopóki on nie podejdzie na hydro, ewentualnie na zasięg naszego strzału, który rozszerza się no trochę dalej niż jego hydro, więc musimy też na to uważać, bo nie postrzelamy sobie, prawda, do przeciwników zbyt, prawda, blisko oddalonych z zadymu. Ale teraz spróbujemy. Zachowuje się tutaj całkowicie jak ładnie ukryty brytyjski krążownik, tylko jest jeden mały problem. Ten amerykański krążownik na Anchorange'u w tym momencie posiada pociski podpalające, które takim pancernikom właśnie robią bardzo dużą krzywdę i mamy ósemkę kontra ósemkę. Dostał ostrzał też od Gneisenau.
tutaj naszego, ale Shinome i Skany, zobaczcie na mapę, wyskakują z lewej burty i najprawdopodobniej Anchorange będzie musiał tutaj się powoli wycofywać. Alabama utrzymuje pozycję, najprawdopodobniej w tym momencie ostrzeliwuje nam Bismarcka, bo to jest jednego z dwóch, które idą tą flanką, a rzeczywiście ta flanka została bardzo mocno tutaj zasilona przez przeciwników i raczej to oni tutaj skupili się na puszu, posiadając jeden okręt więcej, a nawet dwa w tym momencie, jak sobie liczę, w zapasie, w tym momencie już trzy, kiedy pada Gneisenau. No ale dobra, Anchorange wycofuje się razem z, prawda, Alabamą, tylko Tirpitz idzie do przodu. A tam sympatyczne koleżeńskie, prawda, syreny, ewentualnie jest to syrena do Jervisa, aby zawracał tam, gdzie jest potrzebny, czyli próbować spotnąć, bo nie ma tam radaru, jedynie w Fidżi, ewentualnie Shinome. Szerokie torpedy puszczone na lewą stronę, ale w tym momencie Anchorange schodzi nam już do linii J. Alabama ostrzeliwuje Bismarcka, tutaj najprawdopodobniej też Justman zdecyduje się na ostrzał Bismarcka i być może to będzie jego pierwszy frag w tej bitwie, co dałoby rzeczywiście, no nie, <laughs> dwa braki penetracji zawsze bolą. Zadymiamy się i no tak, byliśmy widoczni przez Fidżi, zadymiamy się, ale mamy Colorado w celowniku, jeżeli będziemy używać samolotu. Wielu graczy narzeka na samolot, mówią, że bardzo ciężko się z niego celuje. Jednak ja osobiście przyznaję, bo zacząłem grać na samolocie głównie na Hindenburgu. Wcześniej też próbowałem niektórych, ale na Hindenburgu głównie nauczyłem się grać i polecam wszystkim, jeżeli jest taka możliwość, jeżeli rzeczywiście mamy ten krótki zasięg, to granie na samolocie bardzo, ale to bardzo pomaga. Tutaj rzeczywiście zasięg bez samolotu jest krótki. To teraz mamy 18 km i takie Colorado cały czas będzie od nas obrywało. Musimy być jednak cały czas przekonani tego, że mamy tam dwa niszczyciele, Scania i Shinome, więc najprawdopodobniej, jak to bywa w zwyczaju, niszczyciel puści torpedy w dym. A jeszcze przeważnie, że te tam spod dymu wychodzą jakieś pociski i najprawdopodobniej jedna torpeda trafi, nawet dwie, dwa zalania, ale na szczęście była naprawka. Szerokie torpedy? Nie, nie zdecydował się i dalej ostrzeliwujemy Colorado. Jest Shinome, trafia akurat prawie na przeładowanie i teraz decyzja, no nie, nie, nie celujemy, bo Shinome znika. Palimy dalej Colorado, bo to się przyda na pewno w przyszłości. Tam gdzieś zakamuflowało nam się Fidżi. Zresztą widzimy jego dym. Shinome skryło się w tych okolicach. Na szczęście tutaj nie ma tych pomniejszych kapów, to zawsze powoduje, że gramy, jak to się mówi, do jednej bramki, czyli albo atakujemy, albo bronimy się z danej strony. I tutaj mamy ewidentnie opcję, że możemy wycofać się. 8 sekund, 7, 6, żeby zniknąć.
Tylne wieże ostrzeliwują dalej Colorado. Próbujemy nabić tutaj jak najwięcej damage'u na nim, żeby spowodować już może jakieś trafienie pancernika od burty. Mamy Alabamę, mamy Tirpitza, którzy być może mogą pomóc z tym Colorado. Tu sekwencyjne strzały w Colorado, które zaczęło kręcić. Niektórzy gracze bardzo często stosują te tak zwane sekwencyjne strzały w przypadku okrętu, który ucieka nam mocno od, prawda, próbuje wymijać nasze główne salwy, a jeszcze na amerykańskich, kiedy te salwy lecą dosyć dużo, to sekwencyjne strzelanie może mieć tutaj, prawda, o wiele lepszą skuteczność niż no właśnie pełna salwa. Oczywiście z pełnej salwy zadamy ładne obrażenie, możemy się cieszyć, ale one w sumie wychodzą na to samo. Mamy podpalenie, to jest bardzo dobrze. 1100 i czyżby Colorado było pierwszym fragiem naszego Anchorange'a i Justmana? Tak jest. Pierwszy frag na 60 tysiącach i w tym momencie chyba trzeba się wracać. Sytuacja pod względem drużynowym wygląda 4 do 6, czyli w tym momencie jego drużyna dostaje ładne bęcki. No, dwa okręty to nie jest może ładne bęcki. Justmane poradził już sobie, jak dobrze widzieliście, w ostatniej bitwie, a tutaj Tirpitz rykoszetuje i powiem wam, że no rzeczywiście tu mu było troszkę farta, albo ewidentnie Tirpitz jest zrobiony full pod sekundarkę, że te pociski nie trafiły z tej pełnej odległości, albo prawie pełnej odległości, prawda, w prawie wyburtowany krążownik amerykański. Bismarck na 15 kilometrze, my obracamy. Jest nasza Alabama, trochę obita. Jaros tutaj troszkę poobrywał. Patrzę też na innych tutaj członków drużyny. Jest Warspite, bo Tirpitza już, tak jak widzicie, nie ma. Jest Warspite, ale Warspite jest tak na 2/3 hapsów, więc raczej na niego liczyć nie można, dlatego jeszcze przeważnie, że odwraca się do tyłu. Za to, jeżeli spojrzycie na minimapę, bo ja cały czas ją obserwuję, co się dzieje, Tirpitz z Charlesem Martelem podeszli całkowicie od flanki, zlikwidowali lotniskowiec drużyny tutaj przeciwnej, no i to może być bardzo duża przewaga. A my w tym momencie okładamy Bismarcka. Lecą przeciwpancerne z tego okrętu. Czy coś trafi? Nie trafiło chyba nawet nic. Jak na razie 370 tysięcy potencjalnego obrażenia zebrałby na tym Anchorange'u, ale jak na razie skupiamy się na tym, żeby zadawać jak największe obrażenia Bismarckowi. Przechodzi on, zmienia kąt. To nie jest dobra decyzja, kiedy widzi się, że stoi się naprzeciw palącego krążownika. Jest szansa, że te pociski obekowe będą odbijały się od przednich wież, od właśnie najbardziej bronionego elementu okrętu. A teraz Bismarck zrobił błąd, już pokazał kawałeczek burty i na obek i to wystarczy, żeby większa powierzchnia pozwalała, prawda, tutaj ostrzeliwać. Jest Cleveland na low HP. Czy ktoś mu go sprzątnie? Czy będzie drugi frag? Oj, tutaj poszła piękna salwa i chyba Cleveland będzie zaliczony jako drugi frag. No bardzo dobrze, wykorzystuje taką sytuację, tak jest. Niedużo mu zadał, ale najważniejsze, że dobił 4 pociski. Czyżby Bismarck tam wlazł w torpedę? Oj, jakie to by było dobre, oj, jakie to by było fajne, ale Bismarck nie wchodzi w torpedę. 5000 wpada z pożarów, plus następne podpalenie. Puszczamy kolejne torpedy. No za 9 sekund możemy sobie na to pozwolić. I teraz chyba pójdą ewidentnie torpedy i obstawiam, że będzie szansa, że Bismarck tutaj w nie wlizie, bo idzie na centralne Jolo. Goni Alabamę, próbuje ostrzeliwać się z Jarosem. Jaros się nie daje, ale on jest na defensywnej pozycji, bo przecież zbiera w tym momencie Alabama, zbiera i od Tirpitza, i od tam gdzieś od Fidżi. Jest cały czas spotowana przez niszczarkę. Nasz lotniskowiec widać ewidentnie zgoniony przez Jervisa. Czy to się uda? Zaraz zobaczymy. Pamiętajcie, że przeciwnicy posiadają 3 niszczyciele, a nasza drużyna już nic, więc no może być ciężko, ależ to było szczęście. Gdzieś ten Bismarck walił za wysoko. I tutaj jest szansa, że te torpedy rzeczywiście coś tam zrobią Bismarckowi, bo widzę, zaczął zastanawiać się nad swoim ruchem, stanął w miejscu, jest Fidżi, to też jest bardzo interesujące. Pierwsza torpeda nie wchodzi, ale druga od prawej, o jakie piękne trafienie, 11 tysięcy. No i jest, Bismarck zdjęty. Jeszcze Bismarck oczywiście chwilę wcześniej dostał obrażenia, ale co najważniejsze, zdjęty. Czyżby jeszcze Fidżi? O, jak ładnie! Dwie piękne torpedy i całkowicie przechylamy tutaj sytuację, szansę, szale na korzyść swojej drużyny. 7-7, Fidżi pobijane, najprawdopodobniej miałem powiedzieć to, że zniknie Brytol po to, żeby nie dać się ostrzeliwać, a Anchorange jest dalej spotowany. Tutaj mamy, będzie chyba, a jest i Alabama z naszego dywizjonu, z naszego klanu. Ostrzeliwujemy Tirpitza, Alabama w tym momencie cała lufa odwrócona w kierunku Jervisa i Anchorange robi to samo. Zobaczmy, co robi Jervis. Jervis leci na jolo za Rangerem, jakby po prostu wypatrzył zwierzynę i nie widział tego, co jest dookoła. Czy Jervis widzi Anchorange'a? Mi się wydaje, że tak. Nie, nie widział. W tym momencie to jest tylko i wyłącznie spod samolotów. Jean Bart z ZPT dostaje po torpedach, po działach przeciwlotniczych, a załatwia go Ranger torpedo. Brawo dla Rangera, bo w tej bitwie, jeżeli będziecie obserwowali, Jeszcze do końca odegra bardzo, ale to bardzo kluczową rolę. Alabama w tym momencie jest ostrzeliwana przez zakamuflowane w dymie Fidżi. Strzał z Anchorange'a w tym momencie wymusiłby na nim ogień, no bo nie oszukujmy się, Fidżi przerzuciłoby się. Próbować zdjąć 15 tysięcy jest łatwiej niż pancernikowe nawet 10 tysięcy, gdzie mamy wieżę do bronienia, gdzie mamy pokład pancerny, no i przede wszystkim od Tirpitza, który tutaj idzie teraz tak samo ostro jak poprzednie dwa Bismarki. No, każda salwa zadaje konkretne obrażenie. Mamy nabitą już prawie 145 tysięcy, to rośnie cały czas. Dwa zalania, dwie torpedy, 11 pożarów. To kapitalny wynik jak na ten tierek i przede wszystkim taką bitwę. Jeszcze dwa poważne uszkodzenia, tak też Tirpitz musi uważać, co się dzieje, ale wykryty Anchorange musi ostrzeliwać się na ślepo w Fidżi. To jest bardzo ciężkie zadanie, chyba że Fidżi rzeczywiście strzela pełnymi salwami, jak na razie widzę u Fidżi. O, coś tam jedna penetracja weszła. Tirpitz nie trafia. Jak wielki pakiet szczęścia posiada JustMane, nie wiem, ale jak na razie się wszystko udaje. 440 do 432. Trzy okręty na cztery okręty, gdzie u przeciwników dwa to niszczarki, a u właśnie Justmana i jego drużyny tutaj jest lotnia, więc to trzeba wykorzystać. Tamta strona, gdzie jak widzieliście na kapie, tam szedł u nas, szedł Tirpitz, szedł Charles Martel, ale to już jest historia, tam Shinome i reszta dali sobie z nimi radę. Teraz mamy tylko i wyłącznie, no, uderzaj mocno wchodzi, brawo, aktywowany talent, prawda, na dowódcy, więc no brawo, brawo, to się przyda, dlatego że to daje, prawda, jeszcze lepsze, ulepszone perki kapitańskie, okręt jeszcze lepiej się sprawuje, ale tak, pada nam Alabama, zostaje nam tylko dwa okręty na cztery. Czyżby JustMane lubił taką zabawę? Mi się zdaje, że on w ciężkich warunkach radzi sobie lepiej niż tych łatwiejszych, no bo jak widzieliście ostatnio w bitwie na Georgii, to 6 na 1, a tutaj mamy 4 na 2 i rzeczywiście sytuacja nie wygląda za ciekawie, bo niszczarki mogą w każdym momencie podchodzić pod kapa i próbować go zdjąć. Ostrzał z Tirpitza. Jak to nie zadało obrażeń. Tirpitz dostaje torpedę, dostał torpedę, niedużo mu to zadało, ale my próbujemy tutaj Anchorange'em ostrzeliwać go prosto na pierwsze nadbudówki, na wysokość wieży 2400 tysięcy obrażeń. Jeszcze Ranger, może to Ranger go dobije, to nieważne, to w tym momencie liczy się wynik bitwy. 5000, no nie weszło, jeszcze nie weszło podpalenie, a nie, pali się dalej, może to spłonie.
Zalany od Rangera. No i mamy atakowanie kapa. I teraz musi być współpraca. Jeżeli chcą to wygrać, to Ranger musi całe swoje siły skierować w kierunku kapa. Musi wyspotować niszczareczkę, gdzie ona już wyspotowała nam Anchorange'a. Na 9000 ten okręt nie jest wcale taki mocny i dobrze ustawione Shinome w dymie, bądź Skanę z dalekiej odległości będzie potrafił ostrzelać. A tu jest Skania. To jest szwedzki okręt, który będzie próbował tutaj coś porobić i dostaje za pierwszym razem i wieżę, i ster, i obrona wchodzi. Pierwsza salwa, o wszystkie salwy punktowe, po to, żeby w razie co jakby gdzieś tam ten szwedzki kręciołek coś wykręcił, ale zebrał 900 tysięcy. I jeszcze kolejna salwa, odkręca do lewej burty, ale strzela do nas Fidżi. No to musimy uważać, bo ten okręt jest bardzo, ale to bardzo skuteczny w bitwie. Dobrze ograny, potrafi kręcić wyniki prawie po 200 tysięcy. Skania bez... Skania dalej stoi 900 tysięcy. Ona się chyba tak, ona się pali. Fidżi jeszcze dalej. Fidżi weszła na kapa. Mamy już dwie obrony nabite, to też interesujące. 400 tysięcy. Obracamy przednie wieże na Skanie i jeszcze wchodzi podpalenie na Fidżi. 3000 na Fidżi. Fidżi używa naprawki, bo widać ewidentnie, że hapsy zaczęły rosnąć, Skania zostaje zatopiona, co jest naprawdę kapitalnym wynikiem. I teraz już mamy 4 okręty, jeden do Krakena, ale czy ważny jest Kraken, czy zwycięstwo? Ja wolałbym zwycięstwo, chociaż Krakenem nie pogardzę. 1800 Fidżi otrzymuje znowu kolejne obrażenie. Naprawka przestała działać, działa tylko i wyłącznie pożar. I teraz pytanie, czy uda się? Uda się na pewno. Jest Kraken, wielkie brawa i jest Shinome, no po prostu to jest jak... No, tak na patelni dosłownie, no na patelni. Pięknie, za pierwszym razem wieże wyłączone, silnik wyłączony, strzelamy z tylnej wieży, bo Shinome zwolniło, ucieka nam bez pożaru i jeden pocisk wystarczy, aby to skończyć. Pora na podsumowanie tej bitewki i mam nadzieję, że oglądało Wam ją się dobrze. Moi drodzy, 208 tysięcy, ponad 208 tysięcy nabite na Anchorange'u, do tego dwie torpedy, dwa zalania, 6 zatopień, to jest bardzo ważne, 19 pożarów, 13 kluczowych trafień, czyli tych niszczących jakieś moduły u przeciwnika, no i dodatkowo jeszcze 3 obrony i jakiś spot, więc Anchorange w wykonaniu JustMane spisał się idealnie w tej bitwie i rzeczywiście jako ósemka top tier wykierował tą grę. Teraz pytanie podstawowe do Was, mam nadzieję, że odpowiecie w komentarzach, czy rzeczywiście Anchorange będzie spisywał się na dziesiątkach, jak nas polosuje, prawda, ósemki z dziesiątkami. Czy samolot zwiadowczy będzie dawał radę, czy może inny moduł?
Czekam na Wasze opinie, jak wygracie Anchorange'em, no i przede wszystkim, czy podobała się ta bitwa. A ja dziękuję JustMane za drugą taką bitewkę konkretną, bo rzeczywiście dzięki niemu wznawiam całkowicie serię Wasze Bitwy. No i jest szansa, że też Wasze bitwy pojawią się tutaj. Zapraszam do wysyłania, cały kontakt macie w opisie na YouTubie. Na YouTubie, nie szukajcie na Facebookach, bo filmik może pojawić się też na Facebooku. W opisie na YouTubie, moi drodzy, dostajecie całą instrukcję, jak wysłać bitwę. Tak też dziękuję serdecznie i mam nadzieję, że oglądało się tą bitwę dobrze. Jeżeli tak, zapraszam do dołączenia do kanału, zostać stałym widzem. Dzięki temu dostaniecie porcję World of Warships, a czasami okazjonalnie jakąś inną grę, po to, żeby nam się nie nudziło. No to co? Do zobaczenia, szerokich wód, kapitanowie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, ubersreik z Od Gracza dla Graczy.